By zrobić sobie tatuaż, będziemy potrzebować wcześniej przygotowany wzór. Otwieramy nasz wzór. Wybieramy narzędzie różdżka. Klikamy w czarny obszar i wybieramy zaznacz podobne. Następnie narzędziem przesunięcie przeciągamy nasz wzór na zdjęcie. Klikamy skrót Ctrl plus T. Następnie prawym przyciskiem myszy w zaznaczenie i wybieramy perspektywa. Przeciągamy rogi zaznaczenia, tak by dopasować tatuaż. To samo robimy z opcją zniekształć. Klikamy Enter, by zatwierdzić. Na koniec zmniejszamy krycie warstwy do około 50%.